Jadąc autostradą, idąc centrami miast czy przechadzając się po galeriach handlowych, każdy z nas choć na chwilę zatrzymał się, widząc dwa złote łuki połączone w kultową już literę M. Uruchamia się wtedy nasz instynkt, głód. Mamy ochotę na burgera, mimo tego, że zdajemy sobie sprawę, że jego opakowanie jest prawdopodobnie bardziej pożywne. A pomiędzy tym wszystkim afery o różowe coś, grube nadużycia wobec pracowników i nieetyczny marketing wśród dzieci. Dziennie ich restauracje odwiedza 69 milionów ludzi, łącznie na świecie mają około 41 tysięcy lokalizacji. I pomimo tego, że uzależniają dzieci od wysokokalorycznego i niezdrowego jedzenia, to podobno wciąż mają misję pozostawić je happy, produkując 1,5 miliarda zabawek rocznie, tych zabawek, które możemy znaleźć w szczęśliwych zestawach dla naszych pociech. Jednak zazwyczaj każda duża firma, taka jak Temu czy BlackRock, ma swoją drugą twarz i nie inaczej jest tutaj, bo za czerwononosym klaunem kryje się prawda, o której dziś powiemy. Standardowo zachęcam Was do obejrzenia materiału i zostawienia subskrypcji na kanale Globuzz, by być na czasie. Research, jaki przygotowaliśmy, dał nam możliwość zagłębić się w odmęty jednej z najpopularniejszych restauracji na świecie. Dotarliśmy do kilku naprawdę ciekawych tematów. Już na starcie warto wytłumaczyć skrót, który wielokrotnie pojawi się w kolejnych aktach tego filmu. UPF, inaczej ultra przetworzone jedzenie. Co to takiego? W wiadomościach wielokrotnie mogliście usłyszeć o przetworzonych produktach takich jak sery, owoce w puszkach czy nawet mąka. Do UPF-ów zaliczają się m.in. właśnie fast foody, chipsy czy parówki. Są to niskowartościowe produkty bogate w cukry i tłuszcze, są one trwałe i przede wszystkim tanie. W Ameryce UPF-y mają gigantyczny impact na społeczeństwo. Prawie 58% Amerykanów w swojej diecie uwzględnia ultra przetworzone jedzenie. Czy wiąże to ze sobą konsekwencje? Oczywiście, że tak. Takie jedzenie uzależnia. Otyłość, nowotwory, cukrzyca, a nawet depresja to tylko kilka z chorób, które wywołują UPF-y. Przez ostatnie 4 dekady świat się rozrósł i to dosłownie. Globalne wskaźniki otyłości wystrzeliły w górę jak rakieta, a naukowcy przez lata starali się ustalić, co dokładnie za tym stoi. Wiadomo, że znaczenie mają geny, hormony, siedzący tryb życia, ale okazuje się, że jest coś jeszcze, coś co radykalnie zmieniło nasze środowisko żywieniowe. Od lat 80. na nasze talerze, a raczej do opakowań, torebek i kubków wkroczyła armia ultra przetworzonych produktów spożywczych, czyli właśnie UPF-ów. Te rzeczy nie mają nic wspólnego z naturą. To żywność zaprojektowana w laboratoriach, hipersmaczna i hiperuzależniająca, napędzana dodanym tłuszczem, cukrem, białą mąką i solą, idealna, żebyś chciał jeszcze i jeszcze. Patrząc na statystyki uzależnień od tego typu produktów, daje nam to bardzo mroczny obraz. Wśród zdrowych osób uzależnienie wynosi 14% u dorosłych i 15% u dzieci. Przy uzależnieniu od alkoholu jest to 14%, a tytoniu 18%. Przy otyłości dane zaczynają być coraz bardziej przerażające, 19% u dzieci i aż 28% wśród dorosłych. Oczywiście są to szacunkowe dane, jednak pamiętajmy, że nie zostały one opublikowane przez firmy trzecie, tylko organ rządu USA. UPF-y są trochę jak legalne narkotyki. Kilka wejść do McDonalda nie jest na tyle szkodliwe, aby wprowadzić jakieś zmiany w naszej kondycji fizycznej, O ile nie ma żadnych współistniejących chorób. A co ze zmianami w mózgu? No właśnie. Badania opublikowane przez National Geographic biją na alarm. Produkty wysokotłuszczowe, jak i produkty wysokocukrowe wpływają na striatum, czyli prążkowie w mózgu. To obszar w naszym procesorze odpowiedzialny za podejmowanie decyzji i motywację. Dodatkowo współdziała z układem nagrody. UPF-y zwiększają wyrzut dopaminy nawet o 160%, co już jest porównywalne z alkoholem czy nikotyną. Mało tego, Public Med Central opisało dodatki zawarte w ultra przetworzonym pożywieniu. Okazuje się, że te substancje aktywują ścieżki dopaminowe i opioidowe, co w gigantycznym uproszczeniu w modelu zwierzęcym prowadzi do zwiększenia motywacji na zdobycie takiego jedzenia. Przekładając to z polskiego na nasze, im więcej takiego jedzenia zjesz, tym bardziej twój mózg i twoje ciało będzie się go domagać. I aby pokazać wam, ile wspólnego z naturą mają te posiłki, podrzucam wam dwa krótkie nagrania. Burger po 2 tygodniach wygląda trochę jak kanapka zostawiona ze śniadania, którą masz w planie zjeść na kolację. Tego samego dnia, rzecz jasna. W takich momentach warto docenić ludzki organizm, który zręcznie rozprawia się z takim jedzeniem, no i wciąż funkcjonuje. To jest naprawdę fantastyczne. Fantastic! Fantastic! Fantastysch! Znam trochę niemiecki, tak. Rozwój kanału jest możliwy m.in. dzięki XTB. XTB to polski dom maklerski, któremu zaufało już ponad milion inwestorów z całego świata. Więcej informacji w opisie filmu. Skupmy się teraz na marketingu amerykańskiego giganta. McDonald's rokrocznie wydaje wiele milionów dolarów na reklamę. Dla przykładu w 2009 roku cała branża fast foodów wydała łącznie 580 milionów dolarów na rzecz spotów reklamowych skierowanych do dzieci w wieku od 2 do 11 lat. Tak, dobrze myślicie, McDonald's był liderem wśród innych firm. Natomiast w samym 2016 roku kampania Happy Meala pochłonęła 33 miliony dolarów. By pokazać, jakim hegemonem reklamowym jest McDonald's, zagłębmy się w statystyki. Public Med Central informuje o tym, że ponad 70% wszystkich reklam fast foodów emitowanych w programach dla dzieci należały właśnie do tego giganta. Dodatkowo dzieci w wieku od 2 do 5 lat w USA były eksponowane średnio na 21 reklam fast foodów dziennie. Po szybkich obliczeniach i zaokrągleniu wychodzi na to, że 15 z nich były od uroczego klauna z czerwonym nosem. Może to nie dawać świadomości, jak szkodliwa jest to praktyka. Natomiast kiedy pomyślimy, że na kanałach z kreskówkami dla naszych najmłodszych leciały również reklamy fast foodów, to zaczyna się robić, delikatnie mówiąc, trochę niezręcznie. Dodatkowo Public Med Central opublikował jeszcze jeden dość niepokojący artykuł. Przebadano 624 dzieci w wieku około 4 lat. Rezultaty? Po pierwsze, dzieci eksponowane na reklamy fast foodów były o 30% bardziej skłonne na zjedzenie tych posiłków w tygodniu niż te mniej eksponowane. Po drugie, aż 608, czyli niemalże wszystkie badane dzieci widziały chociaż jedną reklamę McDonalda. Po trzecie zaś 92% fast foodów konsumowanych wśród badanych dzieci stanowił właśnie McDonald's. Przy tym wszystkim warto podkreślić, że do około 8 roku życia dzieci nie widzą różnicy między rzeczywistością a na przykład reklamą, więc wszystkie treści kierowane w ich stronę to raczej forma narracji, aniżeli promocji. Wszystkie reklamy skierowane do dzieci wykorzystują też ich łatwowierność i ufność oraz brak krytycyzmu i umiejętności czekania na spełnienie zachcianek. Dzieci do 8 roku życia nie odróżniają treści reklamowych od innych przekazów medialnych ani fikcji od rzeczywistości, więc wszystkie reklamy są dla nich realne. Kolejnym celem McDonalda są państwa o niskim i średnim dochodzie i uwaga, tutaj ich etyka zmierza do bardzo niebezpiecznej granicy. W tych krajach McDonald's publikuje 154% więcej postów reklamowych w social mediach niż w krajach wysokodochodowych. Kolejną różnicą między takimi państwami jest to, że 1 na 5 postów skierowanych jest do dzieci z mniej zamożnych domów, natomiast te bogatsze dzieci widzą takich reklam sporo mniej. Dzięki perspektywie zaczynania od najmłodszych, McDonald's buduje lojalność, która ma szansę przetrwać nawet całe życie, a to niestety przekłada się na obciążenie zdrowotne całego społeczeństwa. Otyłość, cukrzyca typu drugiego czy choroby serca to już nie jest inwestycja w to, żebyś zgarnął kanapkę i frytki, to inwestycja na lata. Wartym uwagi jest też case promocji czy darmowych dodatków. Takich postów McDonald's publikuje 40% w porównaniu do krajów zamożnych, gdzie jest to zaledwie 18%. Mądrze wykorzystują tę wiedzę czy żerują na losach ludzi, którzy nie śmierdzą groszem. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie o takich zagrywkach. Będąc w temacie najmłodszych klientów oraz nie do końca uczciwych praktyk marketingowych stosowanych przez tę firmę, weźmy pod lupę Happy Meal. Chyba każdy kojarzy to kolorowe pudełko składające się aktualnie z burgera, frytek, zabawki i musu owocowego. Zestaw ten, co ciekawe, jest już długo w historii McDonalda. Pierwszy raz w menu pojawił się w 1979 roku. I nie zaskoczę Was, ten temat bardzo szybko zdobył sympatię najmłodszych odbiorców i stał się kultowym produktem kojarzonym z rodzinnymi wypadami do złotych łuków. Jak mówiłem wcześniej, McDonald's rocznie wydawał 1,5 miliarda zabawek do swoich Happy Meali w 2014 roku. Minęło 11 lat, firma stale się rozwija, więc zapewne teraz produkują ich tylko więcej. Wiele osób może uważać, że obecność zabawek nie jest przecież niczym złym. Dzieci zjedzą, dostaną zabawkę. No właśnie, i tu tkwi haczyk. W psychologii istnieje zjawisko znane jako warunkowanie klasyczne, które zostało opracowane przez tego wąsatego pana Iwana Pawłowa. Pokazał on, że jeśli neutralny bodziec, taki na przykład jak dźwięk dzwonka, będzie regularnie towarzyszył podawaniu jedzenia, to w końcu sam dźwięk wywoła ślinotok, nawet bez jedzenia. I co to wszystko ma wspólnego z McDonald's?
No okazuje się, że całkiem sporo. Gdy dziecko dostaje w zestawie Happy Meal jedzenie i zabawkę, jego mózg łączy oba bodźce w jedną przyjemną całość. Jedzenie wywołuje wyrzut dopaminy, zabawka wzmacnia ten efekt i zostaje z nim skojarzona. Po kilku takich powtórzeniach dziecko jest w stanie odczuwać przyjemność i ekscytację na sam widok logo McDonalda, nawet bez odczucia głodu. To nie przypadek, że Happy Meal jest happy. To strategia czysto warunkująca, lecz czy etyczna? Kolejną kwestią są tak zwane collectibles, zabawki, które niejako zaczynają nabierać wartości kolekcjonerskiej, no i oczywiście, żeby ukończyć kolekcję, musisz mieć je wszystkie. Ostatnia współpraca McDonalda z Minecraftem ściągnęła do Maka nie tylko fanów ich jedzenia, ale również sympatyków świata zbudowanego z kwadratów. Rodzice, dbając o dobry nastrój swojego dziecka, nie zrobią nic innego, jak postarają się zdobyć każdą zabawkę z kolekcji. Kupią swojemu dziecku Happy Meala, który swoją drogą powiela wcześniej wspomniany schemat, dla siebie dorzucą jakąś kawkę, no i tak w kółko. Pokemony, Park Jurajski, Mario Kart czy Minecraft to tylko niektóre z kolaboracji, które wzbogaciły szczęśliwe zestawy w McDonaldzie. Aby pokazać, jak duży impact na dzieci mają zabawki w Happy Mealu, przeprowadzono badanie. Jak informuje PubMed Central, wśród 337 dzieci w wieku od 6 do 12 lat przeprowadzono badanie, by sprawdzić, jak duży wpływ ma zabawka przy zdrowym jedzeniu na dzieci. Grupa kontrolna posiadała 4 zabawki w 4 zestawach Happy Meal, dwóch niezdrowych i dwóch zdrowych, gdzie wartości odżywcze mieściły się w normie. W grupie testowej zabawki były dostępne tylko w zdrowych zestawach. Wynik? Badane dzieci były aż o 3 razy bardziej skłonne do zjedzenia zdrowego posiłku z zabawką niż niezdrowego bez niej. Co ciekawe, chłopcy częściej wybierali zdrowszą alternatywę. Wyniki badania dość mocno pokazują, jak kluczowym elementem zestawu jest zabawka. De facto można byłoby to wykorzystać do budowania zdrowych nawyków, prawda? Tylko pytanie, komu by się to opłacało? Chyba by się nikomu nie opłacało niestety. W takim świecie żyjemy. Cóż, szkoda. Oczywiście były kraje i stany w USA, które chciały zbanować krzywe akcje McDonalda, lecz czy skutecznie? San Francisco jako pierwsze w USA zareagowało w związku z otyłością wśród najmłodszych. Zabawka mogła być dołączona do zestawu pod kilkoma warunkami. Posiłek powinien zawierać mniej niż 600 kalorii, mniej niż 640 mg sodu, miał zawierać owoce i warzywa oraz napoje miały być pozbawione dodatkowego tłuszczu i cukru. Firma jednak obeszła tę kwestię w najbardziej chamski sposób, w jaki tylko mogła. Zaczęto oferować zabawki za symboliczną kwotę 10 centów. No bo przecież już nie jest dodawana za darmo do zestawu, tylko sprzedawana dodatkowo, prawda?
Ale nikt wierzy, że to nie jest ustawione.
Kurwa! To jest inteligencja, kurwa! To jest inteligencja!
Nikt nie uwierzy.
Kurwa!
Kalifornia też próbowała poskromić firmę, w związku z czym został złożony pozew w 2010 roku, by kompletnie zbanować zabawki w McDonaldzie, jednak w 2012 został on odrzucony. W Chile, co ciekawe, od 2012 roku jest całkowity zakaz dodawania jakichkolwiek zabawek w fast foodach, Wszystko na rzecz walki z otyłością wśród dzieci. Kreatywnie podeszła do sprawy Wielka Brytania. Wpadli oni tam na pomysł, że do 21 nie będzie żadnych reklam fast foodów ani w social mediach, ani w telewizji. Zgodnie z tym, co podaje PMC oraz rządowe strony Wielkiej Brytanii, taki zakaz obowiązywał wyłącznie między 2021 a 2025 rokiem. Teraz przejdźmy do trochę bardziej niepokojącej sprawy McDonald's, czyli Pink Slime. Co to takiego? To LFTB, czyli Lean Finely Textured Beef, a tak na polski to chuda wołowina o drobnej teksturze. To mięso podobne coś, to mięso oddzielane mechanicznie z tkanek, które wcześniej były uznawane za niejadalne. Mięso traktowano amoniakiem w stanie gazowym oraz kwasem cytrynowym po to, by wyzbyć się wszystkich bakterii, m.in. E. coli. No i w taki sposób powstaje nam galaretowata substancja w lekko różowym kolorze, stąd właśnie nazwa Pink Slime. Afera nabrała tempa, gdy Jamie Oliver w odcinku swojego programu Jamie Oliver Food Revolution, nazywając mięso używane przez fast foody jako właśnie Pink Slime, nastąpiła gigantyczna burza wśród społeczeństwa. Beef Products Incorporated, który dostarczał produkt do sieci McDonald's, zaprzecza, jakoby Jamie miał jakikolwiek wpływ na którąś ze stron do wycofania swojego produktu. Oczywiście standardowo wycierał swój wizerunek licznymi nagrodami i wpisem na dobrej liście Rzecznika Bezpieczeństwa Żywności Billa Marlera. Jak informuje ABC News, McDonald's odniósł się do całej sytuacji, mówiąc o tym, że jakość i bezpieczeństwo ich produktów jest dla nich najwyższym priorytetem. Na początku 2011 roku podjęliśmy decyzję o zaprzestaniu stosowania wołowiny z amoniakiem w naszych hamburgerach. Ten produkt jest poza naszym łańcuchem dostaw od sierpnia zeszłego roku. Ta decyzja była wynikiem naszych wysiłków, aby dostosować nasze globalne standardy dotyczące tego, w jaki sposób pozyskujemy wołowinę na całym świecie. Mimo wszystko problem Pink Slime'u nie zamykał się jedynie za drzwiami fast foodów. Wciąż ten przysmak można było zjeść w wielu amerykańskich szkołach na stołówkach. Co ciekawe, amerykańska firma przetwórstwa mięsnego BPI złożyła pozew w 2012 roku przeciwko ABC News na kwotę prawie 2 miliardów dolarów za oskarżenia, jakie padły na temat Pink Slime. Koniec sporu padł na 28 czerwca 2017 roku, gdzie obie firmy poszły na ugodę i zgodziły się na kwotę 177 milionów dolarów. A, takie tam grosze. Pewien Amerykanin poświęcił swoje zdrowie dla nauki. W latach 90. i na początku lat 2000 McDonald's kusił ogromnymi porcjami. Za jedynie 39 centów mogłeś powiększyć frytki czy napój do rozmiaru super size. Tanie, ogromne i tłuste. Wszystko zmieniło się w 2004 roku, choć nikt nie chciał przyznać dlaczego. Od lutego do marca 2003 roku trwały zdjęcia do dokumentu Super Size Me Morgana Spurlocka, reżysera Który przez 30 dni jadł tylko i wyłącznie w McDonaldzie. 3 posiłki dziennie. Z założenia, jeśli ktoś zaproponuje mu super size, nie może odmówić. Efekty? Koszmarne. Dziennie pochłaniał około 5000 kalorii, to tak jakby jadł 9 Big Maców. W miesiąc przytył 11 kg, jego cholesterol wzrósł do 230 mg na decylitr, gdzie dobry wynik jest w okolicy zaledwie 50 mg na decylitr. Pojawiły się depresja, zmęczenie, problemy z libido, bóle głowy, palpitacje serca, a jego wątroba zaczęła przypominać stan zapalny typowy dla alkoholików. Już po 5 dniach lekarze zaczęli podejrzewać, że Morgan faktycznie uzależnił się od fast foodów, a jego rodzina, przyjaciele czy dziewczyna poważnie zaczęli się martwić o jego zdrowie. Kulminacja przyszła 21 dnia. Lekarz porównał go do bohatera z Zostawić Las Vegas, który zapił się na śmierć. Mimo to Spurlock dokończył swój eksperyment. W 30 dni zjadł 90 posiłków ze złotych łuków, tyle ile według dietetyków przeciętny człowiek powinien spożyć w McDonaldzie przez 8 lat. A co z tym wszystkim zrobił McDonald's? Zaledwie miesiąc po premierze filmu zupełnie przypadkowo ściągnął z menu opcję Super Size. Oficjalny powód? Upraszczanie oferty i kampania Eat Smart, Be Active, w ramach której zakładali kluby spacerowe. Kluby spacerowe? Ja to tylko słyszałem o klubach dla biegaczy, ale w sumie może założymy klub spacerowy Globuzz. Kto jest z Wrocławia, napiszcie do mnie, pomyślimy, co da się zrobić. Sieć restauracji uznała, że wszystkie decyzje po premierze tego filmu były ich własną inicjatywą, no i takimi decyzjami strategicznymi. Natomiast nie oszukujmy się, wszystko to zgrało się tak w czasie, że możemy domniemywać, że jednak pan Morgan wcisnął tutaj swoje 5 groszy. Sałatki, owoce, warzywa, kalorie podawane na opakowaniach to tylko kilka z tych strategicznych decyzji, jakie podjął McDonald's, które według dziennikarzy i dietetyków łączą się ze sobą jak dwa pasujące puzzle. Jak sądzicie, czy od zawsze było wiadomo, co i ile ma kalorii w tych restauracjach? Teraz to dla nas już tak trochę logiczne, bo zawsze chcemy wiedzieć, co jemy, natomiast nie zawsze było to tak oczywiste. Pomimo tego, że McDonald's swoją pierwszą restaurację otworzyli w 1955 roku, to do powszechnego użycia informacji o kaloryczności w USA weszły w 2010 roku na mocy ustawy o ochronie pacjentów i niedrogiej opiece zdrowotnej. A nie, wtedy to dopiero uchwalili to prawo, a na egzekucję dali im kilka dodatkowych lat. Można powiedzieć, że polecieli naprawdę grubo. Byśmy się teraz dobrze zrozumieli. Na to, żeby stworzyć tabelkę, gdzie będzie wypisane co ile ma kalorii, tłuszczu, białka i węglowodanów, dali im 8 lat. Witamy w USA. Tutaj latamy w kosmos, robimy iPhony, ale stworzenie tabelki kaloryczności w fast foodzie jest dla nas wybitnie trudne. Stany. American Dream, można by rzec. <laughs> Jeśli myślicie, że największym problemem w McDonaldzie są zimne frytki, to lepiej usiądźcie. Pracownicy tej wielkiej sieci ostatnimi laty, a zapewne przez ostatnie dekady również, zderzają się z ogromnymi problemami wyższej rangi niż nieroztopiony ser w cheeseburgerze. W jednej z restauracji w Michigan grupie pracownic grożono, dotykano i wyzywano, a menadżerowie zamiatali wszystko pod dywan. Sprawa trafiła do sądu i skończyła się ugodą na 1,5 miliona dolarów. Średnia wypłata jakieś 10 tysięcy dolarów na poszkodowanego, czyli mniej więcej tyle, ile McDonald's zarobi w 20 minut. I to na samych nuggetsach. Ale to nie wszystko. McDonald's stosował przez lata tak zwane umowy no poach, czyli zakaz podkradania pracowników między franczyzami. Efekt? Pracownicy nie mogli zmienić pracy na lepiej płatną w innej restauracji tej samej sieci. W skrócie, zrobisz karierę w McDonald's, ale tylko w tym jednym konkretnym McDonald's. Sprawa trafiła do najwyższego sądu USA, który de facto odmówił jej rozpatrzenia. A to tylko czubek góry lodowej. W Wielkiej Brytanii polscy pracownicy sieci McDonald's poskarżyli się do sądu, że zakazano im mówić po polsku w pracy. Dla efektywności sąd oficjalnie ogłosił, że firma ma rację, bo przecież nic nie buduje tak atmosfery w pracy jak zakaz rozmawiania z kolegą, który cię rozumie. I w tym wszystkim McDonald's dalej działa jak super naoliwiona maszyna z maskotkami, uśmiechem, kolorowymi opakowaniami i bajeczkami o wartościach rodzinnych. Podsumowując, mamy dokument Super Size Me, który pokazuje, że w 30 dni jedząc fast foody możesz zrujnować swoje zdrowie bardziej niż inflacja portfel. Mamy różowy glut, czyli tak zwany pink slime, który przez lata był symbolem obrzydzenia wobec przetworzonego jedzenia, aż do dziś McDonald's musi podkreślać, że u nich to mięso jest prawdziwe. No i mamy marketing, który z chirurgiczną precyzją trafia do najmłodszych. Kolory, zabawki, postacie z kreskówek, wszystko po to, żeby tresować swoich uzależnionych klientów już od najmłodszych lat. Nie chodzi tylko o to, co jemy. Chodzi o to, w jaki sposób jesteśmy karmieni, dosłownie i metaforycznie, jak systemowo ludzi zamienia się w tryby, dzieci w klientów, a jedzenie w uzależnienie. Więc kiedy następnym razem zobaczysz uśmiechniętego klauna z czerwonymi włosami, zadaj sobie pytanie, czy to tylko burger, czy już teatr. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję za wizytę i zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na kanale Globuzz. Dzwońcie dzwoneczkiem, by nie ominęły Was kolejne materiały, a my widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia.